No i kolejne podejście do bossa. Ostatni boss w grze. Ciekawe, czy mógłbym go tak uszkodzić. Teraz taki atak, na którym łatwo polec. Ten też w sumie nie jest super. Giń. Maro nieczysta. Znowu ten atak, którego nie lubię. Nie idzie tak źle. Idzie wręcz zaskakująco dobrze. Ucieczka. Często mówię w takich pojedynkach ucieczka, no ale to ma być przecież ucieczka. Znowu przed tymi kolegami trzeba uciekać. To był fart tam, można powiedzieć. To trzeba przyciskać szybko. X.
Tutaj też trzeba uważać. On już się świeci na czerwono, ale to nie może nas zmylić. Wystarczy jeden zły ruch i po nas. Znowu to. Czyli te fazy się powtarzają, ale tutaj jest ciężko. Skok. No właśnie. I ten... Czekam na ten moment, kiedy on po prostu zacznie mrugać. Mrugać, migać. Już jest bardzo blisko. Nie można lekceważyć przeciwnika, bo jeszcze raz. I to się stało właśnie w tym momencie. Ważne, żeby nie lekceważyć przeciwnika, ale ten ostatni lord padł w tym momencie. Ja połączę filmik z poprzednim. Znaczy z poprzednim, z tym pierwszym etapem, który był taki bardziej zręcznościowy. Też parę razy musiałem tam do niego podchodzić. Pozbierałem to, tą sześć, szóstą część życia. Te trzy kapliczki e, znalazłem, czy tam dwie były, brakowało, więc maksymalna ilość życia. W międzyczasie ten czerwony też znaleziony. Jeden punkt mocy. No i tutaj nie było tak źle, ale nie było to też takie proste. Także każdy z tych takich głównych bossów był wymagający, ale nie irytujący. Czas gry jedenaście chyba godzin. jedenaście albo dwanaście. Nie wszystko jeszcze znalezione, bo tam chyba trzy kapliczki jeszcze są do znalezienia. Ten to jest śmierć w kapturze.
Całkiem przyjemna gra. Tylko dodajcie mapę. Czasami wychodzą ludzie z założenia, że jak mapy nie ma, no to po prostu można sobie lepiej to pozwiedzać, poszukać, ale tu w tym przypadku mapa zaoszczędziłaby czasu. Tutaj te wszystkie krainy teraz chyba będą przedstawione. Jakoś specjalnie chyba nie mogę tego przyspieszyć. Czy dużo przeciwników różnych? Eee, no tak, w sumie w każdej krainie byli jacyś, jacyś inni przeciwnicy. Może tych krain mogło być więcej, bo w sumie były takie trzy rozbudowane światy. Ale gra zdobyła dużą popularność i myślę, że będzie jakaś druga część. I jakieś tam sugestie na pewno będą. No ja bym dodał na pewno e, mapę do tego. Jeszcze na przykład z dwóch bossów. I, I w drugą część, mimo tego, że gra się krukiem i można powiedzieć bajkowa, o to można przyspieszyć, bajkowa, kreskówkowa gra, ale patrzę, nawet Polacy. Czy ten Devolver to nie jest polska firma? Ale chyba nie. Polacy byli, ale nie było niestety polskiego, znaczy niestety, no nic się nie stało, ale nie było thank you for playing, nie było polskiego języka. Ale to jeszcze nie jest koniec, bo tam już widać, jak się złoci klucz. Ja postaram się jeszcze, to specjalnie jest tak pokazane, że jest klucz. Tu mogę rozbudować jeszcze, bo zdobyłem. Z tymi nie będę rozmawiał, tylko chciałbym jeszcze tak, po pierwsze pójść po ten klucz. A tu jeszcze mamy do zdobycia. Ale to chyba od drugiej strony. Nie, no dobra, to na razie tym już się nie będę zajmował. O, i tu mamy to wszystko na czerwono. Ale w tym miejscu, gdzie walczyliśmy, jest klucz. Bo jest jeszcze coś takiego jak e, zakończenie takie, żebym ja to teraz znalazł.
To chyba na górze było. Tak zwane prawdziwe zakończenie. Nie wiem, czy będę to robił. Tu chyba się wchodzi. Czyli trzeba zdobyć siedem takich tabliczek w różnych krainach. Tu bym się posłużył raczej gdzieś um, filmem na YouTubie, żeby to przyspieszyć, w związku z tym, że nie ma tej mapy. I znalazł te siedem tabliczek. Ale teraz chcę tylko dojść do tych drzwi, które dzięki temu kluczowi, o, na przykład tutaj też nie byłem. No i okazało się, że nie muszę mieć toporu, tylko wystarczy chociażby miecz, żeby użyć tej kładki. Poprzednio myślałem, że to musi być topór. Bo ktoś tam akurat użył toporu. Ale tu gdzieś są takie drzwi, które chyba tu... Nie, tu biłem się z krukiem. O, tam na górze. Tu są drzwi, które można teraz otworzyć. Nie wiem, co za nimi jest i jak to wygląda. To się zaraz okaże. Dopiero można to zrobić po pokonaniu ostatniego bossa. Bo otwieramy tym kluczem właśnie te drzwi, wchodzimy na górę i oczywiście uderzamy w dzwon. Aha, okej. Zmieniamy porę dnia. Tylko co to nam daje? Duchy są? Hmm. Są duchy, ale szukam jakichś nowych przeciwników, tylko tu są też wszystko zamknięte. Nie wiem, czy to można w ogóle otworzyć. No, także jest... O, następny. Chyba że to trzeba inaczej z nimi walczyć. On mi coś zrobi? Okej. Trzeba znaleźć siedem jakichś kawałków takich tablic chyba, z tego co kojarzę. I wtedy będzie prawdziwe zakończenie. I może tak zrobię, a na ten moment po prostu tak zakończymy to. No bo to teraz właśnie jest takie chodzenie.
Chodzenie, zwiedzanie, szukanie. Nie wiem, czy to jest kwestia na przykład innej broni. Z parasolki, parasolki nigdy nie używałem do walki. Zrobimy tak, żeby to przyspieszyć. Co teraz będzie? dwanaście godzin, osiemdziesiąt osiem procent. No zostało nam tych sześć tomów do zdobycia, czy sześć tablic. A, wszystkie drzwi są na czerwono, a ten jest na biało. A, bo tutaj była walka z wiedźmą. No i z parasolką sobie chodzę. Tu drzwi zamknięte. O, wybuchający pan. Także pomyślcie sobie, jak nie macie jakiegoś, jakiejś wskazówki, ile tu się jeszcze teraz czasu traci na takie chodzenie. To nie jest źle, bo dwanaście godzin zagrałeś i kolejne cztery jeszcze możesz pozwiedzać. Dobra, tu z tą parasolką w tym miejscu kończę i widzimy się w jakiejś kolejnej grze.